Chwała Panu Bogu. Dzisiaj temat mojej usługi, jak widzicie, cechy prawdziwej pokory. Wiecie, kiedy myślałem o tej pokorze, co powiedzieć, to wiecie, przyszedł mi obraz Pana Jezusa. Kiedy, kiedy myślimy o prawdziwej pokorze, to jaki obraz nam się pokazuje? Jaki tobie, bracie i siostro, obraz się pokazuje, jeśli myślisz o pokorze? Wiecie, kiedy, kiedy rozważałem to słowo, to chcę poka- powiedzieć, że kiedy rozmyślałem nad pokorą, to mi się pokazał obraz Pana Jezusa. Jeśli chcesz zobaczyć tą prawdziwą pokorę, to myślę, że tą prawdziwą pokorą to jest naśladowanie Pana Jezusa. Nie ma innej pokory większej od tej, jak naśladować Pana Jezusa. Nie ma innej pokory. Wszystkie inne pokory, nie wiem jak to nazwać, ale wiecie, pokora, chowanie głowy w piasek to nie jest pokora. Jest to bierność, jest to fałszywa pokora. Nie jest to prawdziwa pokora. Więc dzisiaj, jeśli będziecie słyszeć to słowo, to wiedzcie, że kiedy mówimy to słowo dzisiaj, to mówimy o naśladowaniu Pana Jezusa, ponieważ w Nim jest prawdziwa pokora. On nam pokazał wzór, jak ma wyglądać prawdziwa pokora. W Ewangelii Mateusza, piątym rozdziale, trzecim wierszu czytamy takie słowo. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Błogosławieni ubodzy w duchu. Wiecie, pokora, myślałem sobie, co oznacza pokora w moim życiu. To chcę powiedzieć, że pokora to świadomość tego, że jest ktoś, kto jest godzien chwały i zawdzięcza mu wszystko. Świadomość tego, że bez niego jestem nikim. Czy macie taką świadomość w waszych sercach? Że jest ktoś, kto jest większy, jest ktoś, komu zawdzięczam moje życie i wszystko, co mam. Jeśli nie masz takiej postawy, jeśli nie masz takiego poznania czy objawienia, to nigdy nie będziesz chodzić w pokorze przed Panem, ponieważ będziesz myślał, że możesz sam wszystko zrobić. Ale wiecie, świadomość tego, że jest ktoś większy i ktoś jest silniejszy od ciebie i twoje życie jest zależne od niego, sprawia we mnie, że ja naprawdę chcę się uniżyć przed Panem. Wiecie, myślałem o tym, jak to jest z tą pokorą. Czy da się naśladować Pana Jezusa, jeśli nie mam pokory? Da się naśladować, jak myślicie? Nie da się naśladować. Nie da się naśladować, wiecie, Chrystusa. Jeśli nie mamy pokory, to, to jest... Nie ma szans, żeby Chrystus był widoczny we mnie. Wiecie, aby Chrystus był widoczny we mnie, ja muszę chodzić w pokorze, w uniżeniu, ponieważ nie da się naśladować Chrystusa i chodzić w wyniosłości serca. Jest to niemożliwe. Więc myślę, że taką cechą, która pokazuje Chrystusa w naszym życiu, to jest pokora.
Pamiętacie, Pan Jezus powiedział takie słowa w Ewangelii Mateusza. On mówi o sobie, jestem cichy i pokornego serca. Pamiętacie to? Niesamowite. Wiecie, cichy nie zawsze oznacza pokorny. Wiecie, cichy nie zawsze oznacza pokorny, bo to jest taka, wiecie, niektórzy, ja nie chcę y, określać tego y, źle, ale niektórzy, niektórzy y, myślą, że są cisi, więc tacy, wiecie, spokojni to są pokorni. To, to nic, to nic nie ma znaczenia, wiecie, to nie ma nawet różnicy. Wiecie, pokorny to jest naśladowanie Pana Jezusa i Jego charakteru. Wiecie, myślałem o Panu Jezusie. Wiecie, Pan Jezus miał moc zatrzymać wszystko, co na Niego przyszło. On miał moc zatrzymać to, co na Niego przyszło, kiedy był w Getsemane, kiedy był ukrzyżowany, kiedy pluli na Niego, kiedy, yy, yy, wiecie, poniżali Go, bili Go w policzek. On miał moc zatrzymać to wszystko, a jednak tego nie zrobił. Wiecie, że Pan Jezus był najmądrzejszym człowiekiem na ziemi? Ktoś wie o tym? Wiecie, że Pan Jezus był jedynym człowiekiem, i mówię człowiekiem, bo przyszedł w ciele, był jedynym człowiekiem na ziemi bez grzechu? Pan Jezus zgromił wicher słowem. Pamiętacie, kiedy powiedział apostołom, przeprawmy się na drugi brzeg. Pamiętacie? On zgromił wicher, tak? Podniósł ręce, powiedział, ucisz się. I chciałem coś przeczytać. Objawienie Jana jeden, dwanaście. Chciałem coś przeczytać, bo mam to na sercu. Od dwunastego do siedemnastego. Pierwszy rozdział Objawienia Jana jeden, dwanaście do siedemnastu. Mówi tak. Obróciłem się, aby zobaczyć. To jest mowa o Janie, kiedy Jan był na wyspie Patmos i miał widzenie Chrystusa. Obróciłem się, aby zobaczyć, co to za głos, który mówi do mnie. A gdy się obróciłem, ujrzałem siedem złotych świeczników, a pośród tych świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, odzianego w szatę do stóp długą, przepasaną przez pierś złotym pasem. Głowa zaś jego i włosy były lśniące jak śnieżno-biała wełna, a oczy jego jak płomień ognisty, a nogi jego podobne do mosiądzu w piecu rozżarzonego, głos zaś jego jak szum wielu wód. A w prawej dłoni swojej trzymał siedem gwiazd, a z ust jego wychodziły obosieczny, ostry miecz, a oblicze jego jaśniało jak słońce w pełnym swoim blasku. To też, gdy go ujrzałem, padłem do nóg, jak umarły. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł, nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatnim. Do osiemnastego możemy przeczytać. Żyjący byłem i umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i piekła.
To jest ten sam Jezus, bracia i siostry. To jest ten sam Jezus, który Jan przytulał się do Niego. Pamiętacie? Przytulał się przy wieczerzy. To jest ten sam Jezus, bracia i siostry, który mył nogi apostołom. To jest dobry ten obraz, który zrobiła Dorota. To jest ten sam Jezus, który dał się pobić. Kiedy Jan go widział w jego chwale, to Pismo mówi, że padł na ziemię jak umarły. Czy Pan Jezus, kiedy dał się pobić, czy On nie wiedział, jaką ma władzę? Czy On nie wiedział, co On może zrobić? Wiedział o tym. On miał władzę, On miał moc i w każdej chwili mógł to zatrzymać, ale tego nie zrobił. Wiecie, ktoś kiedyś powiedział, że Bóg tak bardzo się uniżył, to tak jakby człowiek stał się robakiem. Już kiedyś głosiłem o tym. Bóg tak bardzo się uniżył, to tak jakby człowiek stał się robakiem. Wiecie dlaczego? Myślałem o tym, czy to jest prawda, że Bóg tak bardzo się uniżył, jakby człowiek stał się robakiem. Wiecie dlaczego? Ponieważ samo to, że On przyszedł w ciele, to już jest w pewnym sensie dla Boga upokorzeniem, takim y, uniżeniem. Wiecie dlaczego? Ponieważ On był Bogiem bez grzechu. On przyszedł jako Bóg, tak? Ale przyszedł w ciele. W jakim ciele On przyszedł? W grzesznym ciele. Bóg, który nigdy nie zgrzeszył, On przyszedł w grzesznym ciele. I apostoł Paweł w liście do Rzymian mówi, że to, czego my nie mogliśmy zrobić, z czego byliśmy słabi, to zrobił Bóg przez Jezusa. Posyłając Go na ziemię, potępił grzech w ciele. Wiecie, jak to się stało, jak On potępił grzech w ciele? Ktoś wie? Wiecie, jak Pan Jezus potępił grzech w ciele? Mówi o tym apostoł Paweł w liście do Rzymian w ósmym rozdziale, trzecim wierszu. Wiecie, jak On potępił? On nigdy nie zgrzeszył. On nigdy nie zgrzeszył i przez to potępił grzech w ciele. Wiecie, dlaczego On potępił grzech w ciele? Abyśmy my mieli zwycięstwo w Jego imieniu. Wiecie, kiedy patrzę na Jezusa, to chcę wam powiedzieć, że posłuszeństwo Bożej woli wymaga pokory i uniżenia. Czy zgodzicie się? Służenie Bogu wymaga pokory i uniżenia. Posłuszeństwo Bogu wymaga pokory. Pismo mówi, że On uniżył samego siebie i był posłuszny do śmierci. Czytamy o tym w liście do Filipian. Ja już nie chcę te wersety czytać. Znacie te wersety. Ale w wierszu piątym czytamy, że takiego bądźcie względem siebie usposobieni, jakie było w kim? Ktoś wie? W Chrystusie Jezusie. Więc dzisiaj mówimy o naśladowaniu Pana Jezusa. Czym więcej Bóg ci błogosławi, bracia i siostry, zarówno duchowo, jak i finansowo, tym bardziej musisz zachowywać swoje serce w uniżeniu przed Panem i przed drugą osobą. Wiecie, dla nas powinna być taka historia tego celnika i faryzeusza. Wiesz, jeszcze dzisiaj rozmyślałem o tym słowie, mówię, jak to jest, że weszło dwóch ludzi. Pamiętacie, weszedł faryzeusz, i czytamy o tym w Łukasza w osiemnastym rozdziale. Weszedł faryzeusz i weszedł celnik. Ale to, co mnie zadziwia, że ten faryzeusz zaczął potępiać tego celnika, to to, że on nie miał świadomości w ogóle, po co ten celnik weszedł do tego kościoła.
No Pismo mówi, czytajcie sobie to w domu, że weszło dwóch ludzi, aby się modlić, tak? To czyli ten celnik, który był grzesznikiem, on po coś przyszedł do tego kościoła, tak? Bo on potrzebował Boga, potrzebował pomocy, nie? I zwróćcie uwagę, że ten faryzeusz zaczyna się wywyższać nad nim. I mówi do Boga, Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak ten celnik. Ale on nie wiedział, że ten celnik też potrzebuje pomocy. I zwróćcie uwagę, kiedy przychodzimy do Boga, kiedy przychodzimy do Boga, jak bardzo ważna jest postawa naszego serca. Jaką mamy postawę? Czy mówimy do Boga, Panie, ja poszczę dwa dni w tygodniu, a przychodzi taki jakiś człowiek, nawet brat czasami, który upada, przychodzi, no Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak ten brat. Wiecie, postawa serca przed Bogiem i Pismo mówi, że kto wyszedł usprawiedliwiony? Faryzeusz czy, czy celnik? Dlaczego? Ponieważ jego serce było uniżone przed Panem, a serce tego faryzeusza było wyniosłe. I Bóg nienawidzi wyniosłości. Kiedy przychodzimy przed oblicze Boże, to ja muszę mieć moje serce uniżone przed Panem. Nawet w relacjach z moim bratem czy siostrą nie mogę się wywyższać, że jestem kimś lepszym, ale muszę zawsze chodzić, wiecie, ja tak, ja tak może mam, nie wiem jak wy macie, ale zawsze muszę chodzić niżej, aby druga osoba w mojej obecności nie czuła się gorsza. Apostoł Paweł, wczoraj to brat Emanuel powiedział, poznanie nadymia, ale miłość buduje. Baczmy, abyśmy nigdy nie gardzili żadną osobą tylko dlatego, że nie ma takiego poznania jak my. Bo wiecie, nam, ludziom wierzącym, czasami się, yy, czasami tak się zdarza, że, że wiecie, ktoś nie ma takiego poznania jak my, to zaraz mówimy, o, to on jest jakiś gorszy albo jakiś zwiedzony, bo, bo on nie ma takiego poznania, on nie wierzy tak jak ja wierzę, no więc on nie może być chrześcijaninem. Ale wiecie, odrzućmy taką, takie, takie poznanie w ogóle, takie myślenie. Wiecie, ja nie chciałbym dzisiaj nikogo obrażać. Pewna siostra do mnie przyszła, to było parę lat temu, nie tutaj w Southampton. I mówi do mnie, byłem, byłem na takiej grupie domowej i był tam brat, on taki, ten brat taki naprawdę, on jest bardzo wyuczonym człowiekiem i nie chcę nikogo dzisiaj obrazić, wiem, że Dorota studiuje teologię i bardzo wyuczonym takim człowiekiem. I ta siostra do mnie mówi, wiesz co, ja nic nie rozumiem, co ten człowiek mówi. Ja mówię, czemu? No nic, no nikt nie rozumie, co on mówi. On, on jest taki mądry, on był znany z tego, że on jest bardzo takim kaznodzieją mądrym. I wiecie, sobie myślę, no jak to jest? Mówi, ta siostra mówi, coś ze mną jest nie tak, czy coś? I wiecie, słyszałem, jak kiedyś pastor Zaręba powiedział takie słowa, że kiedy głosimy słowo, to ono powinno być zrozumiałe dla wszystkich. Słowo Boże powinno być zrozumiałe dla wszystkich. Wiecie, ja nie chcę powiedzieć, że jest źle, żebyśmy, wiecie, czytali z różnych tłumaczeń albo używali greckiego języka, bo ja czasami też to używam, czy z hebrajskiego języka, bo Biblia została przetłumaczona w języku hebrajskim, aramejskim, w greckim, ale wiecie, ludzie to, co potrzebują usłyszeć, to nie naszą mądrość, nie naszą wyuczoną teologię, ale oni po- potrzebują usłyszeć Boży głos. I czasami ludzie, kiedy głoszą Ewangelię, to ja czasami też tak miałem, mówię, Boże, ja naprawdę jestem taki głupi, że nie rozumiem niczego, co On mówi do mnie.
Wiecie, ludzie czasami używają takiego języka wyuczonego teologicznie, że nie, naprawdę ludzie nie rozumieją niczego. A wiecie, Ewangelia, Pismo mówi, że Ewangelia jest mocą Bożą dla tego, kto wierzy, tak? Ewangelia jest mocą Bożą, ona, ona jest prosta. Wiecie, Bóg mówi, że nawet głupiec nie zabłądzi na jego drodze. Ona jest mocą Bożą dla każdego, kto wierzy. Ale tak jak mówi apostoł Paweł, że poznanie czasami nadymia, ale miłość buduje. Nie chcę potępić żadnych nauczycieli, ale wiecie, powinniśmy głosić Słowo Boże tak, aby inny mógł zrozumieć. Wiecie, my czasami mamy wytłumaczenie, on pewnie jakiś bezbożnik, bo on nie rozumie słowa. Nie, to nie jest prawda. Ponieważ Bóg chce dać się poznać każdej osobie, nawet tej najmniejszej. Idziemy dalej. Pamiętacie, Pan Jezus powiedział takie słowa. To chce być między wami wielki, niech będzie sługą. Powodem tego, że Chrystus nie jest widoczny w człowieku, to pycha i wyniosłość serca. Pewni ludzie sobie nie zdają sprawy, że chodzą w wyniosłości i pysze. I oni myślą, że oni pokazują Chrystusa, ale to druga osoba może cię tylko ocenić, czy ty naprawdę widzi w tobie Chrystusa. Wiecie, kiedy ja jadę, w ten piątek jechałem do domu i mówię do mojej żony, czy ja czasami się nie wywyższam, kiedy jestem na tej grupie? Bo za dużo chyba mówiłem o sobie. Naprawdę, mówię to szczerze. Czasami jadę do domu i mówię, Boże, czy ja czasem się nie wywyższałem? Wiecie, nasze ciało czasami chce pokazać swoje. Ja to wiem bardzo dobrze, ja muszę się korektować, bo moje ciało czasami chce pokazać, ja to jestem, wiecie, mądry, ja to jestem, wiecie, niesamowity, ja to mam, mnie tak Bóg dotyka, że wy to jesteście mali przy mnie, wiecie. I czasami jadę do domu i pytam mojej żony, czy ja się nie wywyższałem czasem, czy się nie wynosiłem nad kogoś? Wiecie, zawsze ja wiem, że ja muszę się korektować, żeby moje serce zawsze było na właściwym poziomie, aby Pan mi błogosławił. Jeśli chcę, aby Chrystus był wielki w moim życiu, ja muszę się starać być coraz mniejszy. Jeśli chcesz, aby Chrystus był większy w twoim życiu, ty musisz być mniejszy. Nie możesz być wielki w twoim życiu i zobaczyć Chrystusa wielkiego. Ty musisz się uniżyć. Wiecie, Pan Jezus uniżył samego siebie. Pismo mówi, że On wziął na siebie postać sługi. Uniżył się, uniżył samego siebie po to, aby Ojciec był widoczny w nim. I my kontynuujemy to dzieło Pana Jezusa. Ja muszę chodzić w uniżeniu, w pokorze, aby Chrystus był widoczny we mnie. Jeśli chcesz doświadczać Bożego błogosławieństwa, musisz chodzić w pokorze przed Panem, ponieważ On wyniosłym się przeciwstawia. I czytamy o tym w liście apostoła Jakuba, że On pysznym się przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. Wiecie, myślałem o tej pokorze. Jak to jest z tą pokorą? Bo czasami, kiedy napominasz kogoś, to on mówi, ale mi się święty znalazł. Mieliście tak? Ja tak miałem. Co się wywyższać? To myślisz, że jesteś lepszy?
Wiecie, ale musimy odróżnić prawdziwą pokorę od tej fałszywej pokory. Wiecie, jeśli kogoś napominasz, ponieważ ktoś robi złe rzeczy, to nie jest to wyniosłość. Bo jeśli dzisiaj mówimy o pokorze, to mówimy o naśladowaniu Pana Jezusa. Jeśli kogoś napominasz, to nie jest to wyniosłość. Wiecie, diabeł będzie używał takich ludzi i będzie ci mówił, ale co ty będziesz mi mówić, co ja mam tu robić, ale się święty znalazł, że mnie napomina. To nie jest pycha, to nie jest wyniosłość. Ponieważ dzisiaj mówimy o naśladowaniu Pana Jezusa. I nie jest to też pokora, bracia i siostry, jeśli zgadzam się ze wszystkim z osobą, jeśli wiem, że żyję w grzechu. Nie jest to prawdziwa pokora, jest to głupota i fałszywa pokora, aby podtrzymać jedność. Ja nie mogę podtrzymać z tobą jedności, jeśli mam świadomość, że ty żyjesz w jawnym grzechu i ja nic nie robię. To nie jest pokora. Bo dzisiaj mówimy o naśladowaniu Jezusa. Miejcie na uwadze, że dzisiaj mówimy o naśladowaniu Pana Jezusa. Więc nie jest to pokora, jeśli będę się zgadzał z drugą osobą, wiedząc, że ta druga osoba dąży do piekła, idzie do piekła, a ja nic nie robię. To nie jest prawdziwa pokora, bracia i siostry, to jest głupota. Ponieważ Słowo Boże mówi, abyśmy mówili jedni drugim prawdę i wyznawali nasze grzechy. Prawdziwa pokora to oddanie się całkowicie Bogu i posłuszeństwo Jego Słowu. Nie możesz powiedzieć, jestem pokorny, ale nie jestem posłuszny. Bo twoja pokora objawia się w twoim posłuszeństwie i oddaniu. Ponieważ twoje poddanie pokazuje, że nie polegasz na sobie, na swojej mądrości, czyli sile, tylko na Bogu. Wiecie, dlaczego ludzie nie poddają się Bogu? Wiecie dlaczego? Idź do świata, powiedz im, potrzebujesz Boga. Zobaczysz, co ci powiedzą. Ja nie potrzebuję Boga, ja sobie sam poradzę. I co to pokazuje, bracia i siostry? To pokazuje pychę i samozadowolenie. Bo ludzie myślą, że sobie sami poradzą bez Boga. Ale wiecie, to poradzę sobie bez Boga jest tylko na jakąś chwilę, ponieważ Boże Słowo mówi, że każde kolano, dzisiaj pastor Emanuel modlił się o to, że każde kolano się ugnie przed Bogiem. Przyjdzie czas, że każdy człowiek będzie musiał ugiąć swoje kolano przed Bogiem. I nie będzie tak, że ja sobie sam poradzę. Myślę tak sobie, dzisiaj rozmawiałem też z Julianem, myślę sobie tak, gdyby ludzie sobie zdali sprawę, że wszystko jest w rękach Boga, zaczęliby inaczej myśleć. Ich postawa serca mogłaby się zmienić. Wiecie, kiedy idziesz na pogrzeb, wiecie, kiedy byłem na pogrzebie mojej mamy, mojego taty, to wiecie, kiedy patrzysz na takie rzeczy, to wzbudza w tobie taką pokorę, ponieważ zdajesz sobie sprawę i myślę sobie gdzieś w moim umyśle, Boże, co powinienem jeszcze zrobić? I zdajesz sobie sprawę, że jesteś bezradny, że jesteś uzależniony od Boga. Wiecie, kiedy umiera ci bliska osoba, to zdajesz sobie sprawę, że twoje życie jest kruche, że po prostu nie jesteś w stanie niczego zrobić. Jesteś zależny od Boga. Wiecie, że Salomon mówi, że lepiej iść do domu żałoby niż do domu wesela?
Wiecie? Ja nie rozumiałem tego słowa. Bo tam jest napisane dalej, bo tam się widzi kres wszystkiego. Kiedy idziesz na jakieś wesele albo idziesz na jakąś imprezę, to nie widzisz tam żadnego smutku. Ale kiedy idziesz na pogrzeb, to zdajesz sobie sprawę, że kiedyś umrzesz. Zdajesz sobie, wiecie, że ja kiedyś modliłem się, bo wiecie, kiedy nie mieszkaliśmy tutaj, ja chodziłem, chodziłem sobie, wiecie, na spacer, kiedy przynajmniej rozmawiałem z Bogiem i czułem, że Duch Święty mi mówi, idź na cmentarz. Idź na cmentarz. Mówię, jak to na cmentarz mam iść? Idź na cmentarz, żebyś się opamiętał. Żebyś sobie zdał sprawę, że nie będziesz wiecznie żył. Jak myślicie, czy, wiecie, czytałem tam te daty, kiedy oni umarli, ci ludzie. Jak myślicie, wszyscy żyli po sto lat? Wiecie, że tam były też w moim wieku, w waszym wieku? Nawet młodsze były. Nie myślcie sobie, bo my czasami sobie układamy nasze plany, że będziemy żyć nie wiadomo ile. Pismo mówi tak, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie waszych serc. Dzisiaj. Nie układaj tego na jutro, na pojutrze, za tydzień. Dzisiaj jest czas. Dlatego musimy mieć świadomość tego, że jesteśmy uzależnieni od Boga, bo to będzie wzbudzać w naszych sercach taką pokorę przed Panem i, i opamiętanie. Boże, jest, moje życie jest y, uzależnione od Ciebie. Nie jestem samowystarczalny. Dalej, poddać się pod Boże prowadzenie też wymaga pokory. Wiecie dlaczego? Pismo mówi, że ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Ale wiecie, Duch Święty nie będzie cię prowadził na siłę. Duch Święty nie będzie nas prowadził na siłę. Wiecie, poddanie się Bogu pod Jego prowadzenie wymaga także pokory. Wiecie dlaczego? Bo czasami idziemy tam, gdzie, gdzie my nie chcemy, ale Bóg chce. Bóg mówi, idź tutaj, idź, idź w tym kierunku. I to wymaga uniżenia przed Panem. Boże, nie rozumiem, ale Ci ufam. Nie rozumiem, ale Ci ufam. Uniżam moje serce, bo jestem zależny od Ciebie. I to jest pokora. Myślę, że to jest pokora. Nie wiem, czy się zgodzicie, ale to jest pokora. Musisz wiedzieć, że oddanie się Bogu i posłuszeństwo Jego Słowu to też posłuszeństwo Jego władzy czy autorytetowi, który Pan ustanawia. Jak myślicie, jakiego autorytetowi? Kościoła. Ja wiem, że jest władza, którą Pan ustanawia tutaj na ziemi, ale poddanie się Bogu to też poddanie się autorytetom, który Pan ustanawia w Kościele. Są to starsi, diakoni, pastor. Wiecie, teraz nie ma takiego czegoś, żeby, żeby usłyszeć od pastora napomnienie. Wiecie, to też wymaga pokory. Jeśli przyjdzie mój pastor i powie, słuchaj, ty się wywyższasz, ty robisz złe rzeczy, musisz się opamiętać. To też wymaga ode mnie w pewnym sensie pokory, ponieważ ja ufam, że on jest ustanowiony przez Boga i ja to przyjmuję. Uniżam moje serce przed Panem. Rozumiecie? Wiecie, być posłuszny autorytetowi, który Pan ustanawia w Kościele, to też wymaga pokory od nas. Bo dzisiaj jest bardzo ciężko przyjąć, w kościołach się widzi, że bardzo ciężko jest przyjąć napomnienie od pastorów czy od liderów kościoła. Bo mówią, co ty będziesz mi mówił, ja będę sobie żył jak, jak chciał. Ale to też wymaga od nas takiego pokory, pokory i uniżenia przed Bogiem.
Wiecie, tak sobie myślę, kiedy patrzę na krzyż Pana Jezusa, bracia i siostry, to myślę sobie tak, jak ja dzisiaj miałbym się wynosić swoją mądrością, yy, czy swoją nawet osobą, wiedząc, że kiedyś Pan Jezus poszedł na krzyż, umarł za mój grzech, wykrwawił się, udusił się. Jak ja bym dzisiaj miałbym się wywyższać swoją osobą, bracia i siostry? To jest niemożliwe. Wiecie, nie potrafiłbym, mając świadomość, bracia i siostry, to, co zrobił Pan Jezus na krzyżu, abym dzisiaj stanął przed Bogiem, przed wami i wywyższał się swoją osobą. Jest to niemożliwe. Naprawdę. Ja wiele razy mówię, Panie, ja chcę stanąć za krzyżem, aby nie moja mądrość była widoczna, ale Twoja chwała. Wiecie, miejmy zawsze świadomość tego, że kiedyś Pan Jezus, to On wziął całą hańbę za nas. Wiecie, ja sobie mówię tak, Boże, dziękuję Ci, że wziąłeś mój krzyż. Czy wiecie, że to był wasz krzyż? Wiecie? Za kogo Pan Jezus umarł? Za nas. Czyli kogo był to krzyż? Nasz. Widzicie? Mając świadomość tego, że Pan Jezus wziął nasz krzyż, ja muszę się uniżyć przed Panem. Panie, ja nie chcę się wywyższać. Nie chcę pokazywać swojej osoby, ponieważ wszystko, co mam, jest od Ciebie. Moja mądrość, to, że dzisiaj stoję tutaj, to, że przyszłem, to, że oddycham, to, że chodzę. Czy mamy taką świadomość, bracia i siostry? Czy Kościół ma taką świadomość? Macie taką świadomość? Że wszystko, co macie, nawet to, że dzisiaj otworzyłeś oczy, to jest to, że Bóg daje ci łaskę. Pewien człowiek powiedział do mnie tak, kiedy pracowaliśmy, on powiedział, ty musisz być dobrym człowiekiem. Wiecie, ale to też wypływa z tego, że może nie znał Boga. I mówi do mnie, musisz być dobrym człowiekiem. Wiecie, zacząłem się śmiać troszeczkę. Ja mówię, no ja dobry? Jesteś pewny, że jestem dobry? Ja, wiecie, co pomyślałem sobie? Bez Chrystusa jest we mnie sama ciemność. Nie ma we mnie nic dobrego, bracia i siostry. Jeśli widzisz we mnie pokorę, jeśli widzisz we mnie miłość i cierpliwość i oddanie, to jest to Chrystus. I masz Jemu chwałę oddać. Jeśli widzisz we mnie dobro, to nie jestem ja, ponieważ bez Chrystusa jest we mnie sama ciemność, same zło. Jak człowiek dzisiaj mógłby stanąć przed Bogiem i powiedzieć, ja to jestem wierzący, ja to jestem mądry. Nie ma w nas nic, bracia i siostry, nic dobrego poza Chrystusem. Jeśli widzisz światłość we mnie i dobro, to jest to Chrystus. Jeśli chcemy doświadczać błogosławieństwa Bożego, jeśli chcemy doświadczać duchowego wzrostu, musisz chodzić w pokorze. Nie ma wzrostu bez pokory, bracia i siostry. Wiecie, kiedyś mi zarzucali ludzie, że jestem wyniosły, że się wywyższam swoją mądrością. Wiecie, kiedy spotykasz się z osobami, które y, czytają Słowo Boże, kiedy z Dorotą się spotkaliśmy u nas, zaczęliśmy rozmawiać o Bogu, to nie byłoby końca. Kiedy z Emanuelem się spotykam, rozmawiamy o Bogu. Wiecie, to jest pasja, kiedy spotykasz się z kimś wierzącym, to jest normalną rzeczą, że będziesz mówić o Chrystusie. Wiecie, ktoś kiedyś powiedział, że jeśli chcesz, aby Chrystus był na końcu twojego języka, ty musisz się ciągle w nim zakochywać.
A wiecie, ludzie, którzy nie chcą mówić o Chrystusie, to znaczy, że oni po prostu upchali swoje serca innymi rzeczami. I wiecie, kiedy spotyka się z osobą, która jest wierząca i mówisz o Chrystusie, wiecie, mi wielu osób zarzucało, że jestem wyniosły, bo wiecie, rymuję Słowo Boże, <laughs> czytam Słowo Boże, mówi, jak się z tobą spotykam, to ty mówisz całą Biblię, nie? I, no, tak jest, wielu mi zarzucało, że ty jesteś wyniosły. I wiecie, myślałem sobie tak, mówię, Boże, mówię do mojej żony, jeśli ja jestem wyniosły, to jak to jest możliwe, że Bóg daje mi ciągle wzrost? Przecież Pismo mówi, że Bóg wyniosłym się przeciwstawia, a pokornym łaskę daje, tak? Jeśli ja jestem wyniosły, to, to popatrz, gdzie są ci ludzie, którzy mnie krytykują, a gdzie ja jestem dzisiaj. Rozumiecie? Dlatego chciałbym was zachęcić tym krótkim słowem. Jeśli chcemy doświadczać Bożego błogosławieństwa, chodźmy w pokorze przed Panem. Chodźmy w pokorze przed drugą osobą. Nigdy się nie wynośmy. Czym więcej Pan ci błogosławi, zarówno duchowo, jak i finansowo, tym bardziej twoje serce musisz trzymać w pokorze przed Panem. Czy możemy powstać, aby się pomodlić? To nie jest jakieś słowo takie, wiecie, wyniosłe, że wy nie znacie tego słowa. Ale to, co Dorota tutaj postawiła, wszelką pokorą i łagodnością i cierpliwością, znosząc jedni drugich w miłości. Wiecie, ten werset nie mówi o tym, żebyśmy zakrywali grzechy. Nie, mamy ich, mamy znosić, bo czasami jest tak, że są różne charaktery w Kościele, ale kiedy mamy miłość Chrystusową, to możemy znosić jedni drugich w pokorze. Chciałbym was zachęcić, abyśmy modlili się o taką właściwą postawę serca przed Panem, przed Kościołem, przed pastorem, przed liderami. Wiecie, bardzo ważna jest postawa serca, kiedy służymy Bogu, bo inaczej nie będziesz miał tego duchowego wzrostu, nie będziesz miał tego objawienia więcej Boga, kim On jest. Ja myślę, że pokora jest bardzo ważnym elementem w życiu chrześcijanina, jeśli chcemy wzrastać w Bogu. Niech nigdy nie zabraknie tej pokory w naszych sercach. Chciałbym się dzisiaj o to modlić. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Panie, dziękujemy Ci, że Ty dałeś, że Ty dałeś nam, Panie, wzór, jak powinna wyglądać prawdziwa pokora. Panie, ja modlę się, Panie, o nasz Kościół, modlę się o każdą osobę na tym miejscu, abyś dał nam serca pokorne, serca uniżone przed Twoim obliczem, Panie, abyśmy nie byli jak ten faryzeusz, który wynosi się przed Twoim obliczem i, i mówi o swoich zasługach, Panie. Ale myśmy byli, Panie, ludźmi uniżonymi przed Twoim obliczem, Panie. Byśmy nigdy nie gardzili drugą osobą, bez względu na to, czy jesteśmy mądrzejsi, bogatsi, Panie, czy lepiej wyglądamy, Ojcze. Ale aby nasze serca, Panie, zawsze były pokorne względem drugiej osoby. Ojcze, modlę się o taką postawę naszych serc. Panie, wybacz, jeśli chodziliśmy w wyniosłości serca, jeśli wywyższaliśmy, wywyższaliśmy się swoją mądrością, yy, swoimi osiągnięciami. Boże, zabierz to z nas, Panie.
Bo tak naprawdę wszystko, co mamy, jest od Ciebie, Panie. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś wzbudzał w naszych sercach to pragnienie upodabniania się do Chrystusa. Panie, daj nam łaskę, abyśmy nigdy nie przeciwstawiali się władzy, którą Ty ustanawiasz, ale abyśmy zawsze chodzili w pokorze przed Twoim obliczem. Panie, ja dziękuję Ci za Twój Kościół, dziękuję Ci za Twoje słowo i powierzamy nasze życie w Twoje ręce. Amen.